What would you like to buy?
Poproszę, nie wiem, pizzę margaritę i do tego może jakąś kolę. A dodatki to nie, może jakieś machine guna. A sprzedajecie jakieś świeże bułeczki? Chyba nie sprzedają świeżych bułeczek.
Ka kite.
Dobra, tu jest ten pistolet 1911, kaliber 45. Na ten mnie chyba nie stać. No okej, dobra, kup. Jej! Achievement unlock. Przypisz do slotu. Czyli mam jeden slot jak na razie. Dostosuj. Zobaczymy, co tu mamy. Dżungla, cholera wie, o co tu chodzi. Jeszcze tego nie czaję. Dostosuj, porównaj. O, dobra.
Get those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
Jest. Jak tylko będzie mnie stać.
Follow me, my friend. Here, power comes from the jungle, from the island.
Nowy samouczek. Czyli musimy aktywować jakieś maszty radiowe, wtedy broń będzie darmowa. Będzie free.
You must learn the terrain, know where to stand at all times. Vaas uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these.
Wakacje.
But you
Znów mamy wakacje, na pewno mam rację.
will learn valuable information from them. Yes, the scramblers are at the top. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map.
Okej, opuściliśmy wioskę z penisem, z Denisem. Okej, tam jest ten maszt. Strzelaj, celuj. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Tu mamy jakieś tarcze do strzelania. Uuu, już mamy jakąś nieśmiertelnika, tak mamy. To jest ten naszyjnik? To co? Wspinamy się tam, nie? Co nie? Co nie? Pytanie, czy ja kogoś tutaj mogę znaleźć? Ogólnie, czy my mamy mapę przy sobie? Sterowanie. Nie, nie. Tyle, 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 tyle.
Mapa. Widzę, że mapa jest pod M. Znaczy, tak przynajmniej w opcjach jest, ale tej mapy nie mamy teraz przy sobie. <laughs> Z daleka byłem przekonany, że to jest nad jego głową. Znaczy jest tak nad głową, ale myślałem, że on chce coś ode mnie. Dobra, wspinamy się na górkę. Mamy troszkę teraz dużo chodzę. Wspinam się na górę Artura, więc nic więc nie powinno stanowić to większego problemu dla mnie, żeby wejść.
That must be the radio tower.
Tak, nawet biegiem. Możemy wbiegnąć na górkę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Tylko czy pytanie, to jest pytanie, czy tutaj kogoś mogę znaleźć? Czy ja kogoś słyszę? Czym się tak zdaje? Czekaj, tu mamy jakiegoś węża. Fuck sake! Fuck sake, sake. Mogę strzelić do tego. Ajajajaj, ugryzł mnie w rękę. Okej, mayday, mayday. Kończą się schody. To mamy drabinę. Ja chciałem nie zabijać, znaczy nie zabiłem tego i on mnie ukąsił, to takie niesprawiedliwe.
Don't look down.
Mamy kolejną skrzynkę. Otwieramy. Okulary stylowe. Wspinamy jeszcze się wyżej. O, widzę, że bateria w komórce mi pada. Jej, naprawimy teraz maszt. I żeby to było takie łatwe. Wiecie co, włączę może internet w komórce. A, jeszcze Bluetooth mam włączony. Się nie ma co dziwić. Sukces! Aktywowano maszt. Okej, możemy zjechać tutaj. Spacja. A da się jeszcze wejść jeszcze wyżej? To jest skrzynka.
I'm not getting back down that way.
As!
I zjeżdżamy. Wow! Ale zajebiście. Jajajajajajaj. I zabiłem się.
Nice ride, huh?
It's done.
Good. Show me a map.
Teraz mamy mapę.
You see, everything you need to know has been revealed by the radio tower.
Aha.
Shops, adventures. The island calls to you. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free. A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map.
Niesamowicie, ale ta mapa jest zajebiście wielka.
Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature.
Here.
Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle.
What does that mean? What am I supposed to do?
Listen to your instincts.
Będziemy polować na zwierzaki, zabijemy tutaj... Co to jest? Świnka morska. Zabijemy teraz świnkę morską. I wygramy misję. O, to jest jakiś samochód. Czy da się tym jeździć? Da się. Właściwie co? Wiecie co? Ja tutaj sprawdzę, czy czegoś jeszcze nie ma. Ha, widzicie? W sklepie dostępne coś nowe. Joker, kasa kolejna. Benzyna, benzyna. O, papryczka. Nie, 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 dzięki. To już otwierałem. Tu jest regał, tu jest szopa jakaś, mens. Bro, co to jest? Nie wiem. Ladies, a czyli to jest łazienka jakaś. Zerkniemy jeszcze po tych szopach. Okej, opuszczam teren misji. Ale widzicie? Kto zostawia pieniądze na takich rzeczach? No ja pierdolę, no masakra, totalna masakra. No to wsiadamy do bryki. Uuu. Co my tu mamy, kurde? Skóra jest. Ja pierniczę, ale bryka niezła wam powiem. Tutaj jakieś mapy do góry. 100 na liczniku.
Nowy samouczek. A jak jeździć, chyba raczej będziemy wiedzieć. Palimy gumy od samego początku, nie? Nie da się. Wow, ho, ho. Ale popiernicza. Da się na ręczny wejść? Ej, czy wy to słyszeliście? Ręczny jest. Czekajcie, czy... Jest ręczny. <laughs> Ale jaja. Dobra, czyli wejdziemy gdzieś na ręcznym. O, może nie będziemy tu ryzykować. O, jeszcze mostek, nie. <laughs> Nie chcę się zabić na samym początku. Nie, to nie jest miejsce. Nie mówcie, że nie ma wstecznego. Jej, wow, ale mnie obróciło. Wjeżdżam na drodze. Posuwa, nie będę cię przejeżdżać. Tu jest miejsce docelowe. Ale udało mi się wjechać.
Getting back to plants and animals. Which ones?
Dobra, co my tu musimy porobić? Czerwone liście zbierać. Jeden, zielone, niebieskie i skóry dzika. Czyli to nie jest świnka morska, tylko to jest dzik. Moja bryka. Super bryka. C jak... nie wiem, Cecylia. <laughs> Dobra, co my tu mamy? Mamy na mapie pokazane jakieś diamenty. Aha, to są skrzynki w takim razie. Nieśmiertelnik to jest ten naszyjnik, co nie? Szukamy liści. Mamy czerwone jakieś liście. Tutaj! Tniemy. Jej, szybki jestem. Kolejny. To gdzie jest taki ten dzik? Jest dzik, jest dzik, jest dzik. Chyba sobie jaja robicie.
Yes. All right. You can do this.
Ile razy musiałem do niego strzelić?
Got you.
O!
Disgusting.
Czy mi się wydawało, czy on sam własną rękę sobie uciął? Czy pociął? To było okropne. Zgadzam się z tobą, majster. No czekajcie, co to jeszcze jest za punkt? Czegoś nie zabrałem? Krety? Chyba nie. Niebieskie liście w wodzie. Nurkujemy. Gdzie one są? Gdzie one są? Może na powierzchni?
Jaja ze mnie robi. O fuck! O! Nie! Niech to szlak, to ja pierdolę! <laughs> Aligator zaatakował mnie. Totalna masakra. Masakra. Gdzie są te niebieskie liście i spadam stąd? Ja ich tu nie widzę. Serio, ja ich nie widzę. Płyniemy dalej. Tylko się boję kolejnego aligatora. Okej, jest. Wiecie co, ja wyjdę. Ja pierdolę, durny aligator. Ja sobie legalnie pływam tutaj, a on mnie tak kurde znienacka zaatakował. Co to ma być? Co to ma być? Kolejna roślinka. Troszkę dziwnie to obcinał koleś. Ale niech mu będzie, niech mu będzie. Okej, a czekajcie, ja potrzebowałem tylko jedną roślinkę niebieską, a mam dwie obciąłem. O, jest dzik, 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 dzik. Ucieka! Dzik ucieka! Chodź tutaj, chodź tu mały maleńki. Dawaj skórę. Uuu. Disgusting. Jeszcze zielona roślinka. O, jest to chyba ta. Okej, jeszcze jedno. Gdzieś tutaj. Okej.
Gotta be enough plants.
I wracamy do domu. Otwórz mapę, wybierz ikonę szybkiej podróży. Odbyj szybką podróż. To jestem ja. To jest aligator. Szybko podróż, to jest to? Teleportacja! Zordon, teleportuj mnie do bazy. Anakadi czy whatever to się zwie. Gdzie jest mój samochód? Czy to jest mój pokój? Fajny pokój, nie? Fajny pokój mam. To jest jakaś laleczka voodoo. Okej, szybka podróż. Yo, yo. <laughs> World. Co my tu mamy? Jest Polska, jest Polska. Zaznaczona. Pięknie, cudo. Automat. Pójdziemy, pójdziemy. Jak tu wyjść? Tędy.
Gdzie jest ten typek? Czy mam iść tam, czy nie tam? Szukam tego murzyna. Ha, jest, jest, jest.
Dennis, we've got the plants and animals.
Good. Then bend nature to your will. I will teach you.
Okej, co my tu mamy? Użyjmy by przygotować mikstury. Opcje, wybierz przedmiot.
Now use the plants you found to craft 2 syringes.
Przygotowanie lekarstwa. Okej, jej, jej, jej. Wykonaj. Jej, wykonałem!
Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods, if you are lucky. Now, use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry. Crafting will allow you to carry more weapons, money, loot, and syringes. Yes.
Jasne, mam plecak teraz.
One last thing, the tattoo on your arm. It is a sign that you are special, that you have the soul of a warrior. You progressed along the path. Let me show you how to add to them. With each tattoo, a skill is mastered.
Aha.
You can choose to learn skills in 3 different areas. Now, I will teach you the takedown.
Okej, chyba mamy dostępne punkty umiejętności, aż dwa do wykorzystania. Aha, żeby usunąć, znaczy zachować, zabić wroga. Dobra, weźmiemy to jedno.
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tattoo will grow.
Nice, nice.
Choose another.
Ukończ więcej misji. Czyli wykorzystałem jedyny punkt i więcej nie mogę wykorzystać. Czekajcie, co my tu jeszcze mamy? Kolejny, wślizg. Tak.
You have done well, Jason. The tattoo.
Ej, komórka mi dzwoni, co jest grane?
Hey, Felipe. We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell? Lisa!
Oh, shit!
We have to get her back.
Come, follow.
Czekajcie, jak był ten wślizg? A, taki wślizg. <laughs> Pod samochód. Uuu, uszkodziłem ci, majster, samochód. Dawaj.
What's this outpost they've taken Lisa to?
The outposts are strongholds found throughout Rook Island. Vaas's pirates hold them to control the surrounding area.
So we're heading into a fight.
Yes, a worthwhile one.